O, i fajnie, możemy teraz zaczynać nagrywać. Fermentacja w silosie paszowym dobiegła końca. Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na serii e, Hof Bergmann. E, następny dzień, tak, to już drugi odcinek z tego następnego dnia, ale troszeczkę później. Co się działo w międzyczasie? No, działo się dosyć dużo, ponieważ, kurczę, jedź, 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 jedź. Ponieważ kupiłem pole numer trzy tutaj zaraz po drugiej stronie. Tam jest owies zasiany i musiałem już kupić, ponieważ tam już było gotowe do zbioru te, ten owies. Widzicie, kombajn sobie bryka. Był gotowy do zbioru ten owies i zdecydowałem się kupić go, nie czekając aż... No, chciałem wykorzystać od razu fakt, że zbiorę, tak więc czterysta tysięcy już jest tutaj zapłacone za te pole. Dzisiaj w ogóle będziemy nawozić, bo przed chwilą wyskoczył mi ten monit o nawożeniu, ale najpierw sobie tu jeszcze ogarnę odwożenie. Znaczy odwożenie jest, mały, mały fędzik odwozi, ale w międzyczasie też chciałbym tutaj sprzedawać. Dobra, sprzedawać słomę. Tu mam kursy już ogarnięte, tylko nie jestem do końca pewien, czy on będzie działał. Czyli tak, yy, jesteśmy na polu, no bo tu jest trochę źle opisane. Jest to źle opisane niestety, tu powinno być P trzy. A dobra, nieważne. Ważne, że będziemy sprzedawali to i mam nadzieję, że to będzie działało. Tutaj sobie puścimy i zaraz lecimy już do, do Johna Deere'a i sobie kupimy rozrzutnik najpierw. To chyba będzie tutaj działało. Dobra, chociaż nie, poczekamy sobie jeszcze tutaj. Będziemy kupowali rozrzutnik, tak więc zobaczymy, czy to wszystko tutaj działa, ale pogina. Dobra, lecimy z tym. Rozrzutnik kupujemy, taki jaki mówiłem w poprzednim odcinku, bo to jest fajna opcja. Gdzie są te rozrzutniki? Dobra, tutaj. I kupujemy sobie rozrzutnik. Od razu już będzie skonfigurowany na obornik, ale będziemy też go wykorzystywali do... O, właśnie spłaci... sprawdzimy, czy on będzie tutaj wykorzystywany do obornika też. Weźmiemy sobie na razie taką mniejszą pojemność, trzynaście tysięcy. I go kupimy. I w tym momencie on czterdzieści trzy tysiące. W tym momencie on jest w konfiguracji takiej do obornika, czyli teoretycznie powinien również przewo-, rozrzucać kompost, tak? O kurczę, tu będzie zaraz problem. No zaraz zobaczymy, co on tutaj wykombinuje. Będę musiał go przesunąć, bo mały fędzik sobie czeka tutaj. No ja przesunie go. Nie, nie będę się ten wydurniał. Chociaż nie, on go przesunie na pewno. Zobaczcie.
Dobra, nie będę go tutaj katował tak mocno. Zresztą tutaj zatrzymaj kierowcę i sobie pojedziemy. Żeby on się tutaj nie, za, nie zabiły się obydwa ciągniki. Troszeczkę jest ryzykowne puszczać więcej maszyn na courseplay. No dobra, na jednym polu. O, tamten poszedł jak przecinak, tak więc jest elegancko. Yy, dobra, tak więc yy, następna funkcja, którą chciałbym wam pokazać na tej mapie, jaką jest na przykład yy, respienie, resetowanie mapy, yy, ten, pojazdów. Tutaj jest, yy, punkt resetowania znajduje się na gospodarstwie, czyli nie muszę jechać, yy, zakupiłem sobie rozrzutnik, ale nie muszę jechać do sklepu, bo mogę go zresetować na gospodarstwo. Proszę bardzo. I on już się znajduje na gospodarstwie. Tutaj chyba mam John Deere'a, nie, nie, tutaj gdzieś będzie John, dobra, wejdziemy sobie do tego urządzenia, bo tym to będziemy musieli chyba ogarnąć, będziemy musieli ogarnąć sytuację taką, że będziemy ładowali za pomocą tego, tego pasa, za pomocą tego, ten pas będzie wykorzystywany. Zobaczcie, on jest tutaj taki przerobiony, że on jest bardzo szybki ten <laughs> pas. W sumie nie trzeba go ciągać, bo zobaczcie, jak on pogina elegancko. A, chyba w drzewo przyżnął, mały faworyt, bo tam nie, nie chcę wy-, nie chcę usuwać tutaj drzew na tym, na tej mapie, a chociaż niektóre, y, drzewa przy polach przeszkadzają, y, to jednak chyba że takie poszczególne, jedne tam, jedne drzewko czy tam dwa usunę. Dobra, zobaczcie, jak on, jak on szybko tutaj pogina. Jaką mam maksymalną prędkość? czterdzieści trzy. No to respekt. Dobra, tutaj zaraz zobaczę. No właśnie. Tutaj zrobiłem tak, żeby on wycofywał. Akurat jest brzoza w tym miejscu, tak więc tak to wyszło. Ale dzięki temu, ty, takim, takim sposobowi, dzięki temu sposobowi robienia y, uwroć, y, praktycznie nie ma czegoś takiego, że tutaj na tych, y, na tych rogach nie jest wykoszony. Dobra, lecimy sobie dalej i tu już chyba nie będzie miał żadnych problemów. Nie powinien mieć. Dobra, wracamy z powrotem. Tym razem do John Deere'a, mam nadzieję. O, trafiłem nawet. No to świetnie. E, I lecimy po rozrzutnik, tak? Po rozrzutnik, dobra, jadziem. Dobra, wreszcie, fajnie się, kurczę, tu będzie działo. Dzisiaj chyba, poczekajcie, ile mi zostało? sto osiemdziesiąt dwa tysiące. Jeszcze, o, widzicie? Tutaj. I wreszcie dobrze się respi. Chociaż nie wiadomo, jak to z headerami będzie. To naj-, najgorsze jest właśnie ustawienie. E, powinni, wszystkie, wszyscy ro-, ro-, robiący mapy powinni, e, z, jeżeli robią sobie na przykład punkt resetu na gospodarstwie, powinni przetestować headery. Szczerze mówiąc, bo z headerami to różnie bywa. Często jest tak ustawiony punkt resetowania, że header wyląduje blisko koło jakiegoś budynku i kombajnem w sumie nie można podjechać. Trzeba gdzieś przesuwać tak troszeczkę mało ciekawie. Dobra, tutaj kurczę to jest ciekawie naprawdę. Yy, jedzie coś. Widz-, widzę dach tylko.
Coś jedzie. No, przejechało, dobra. Lecimy sobie dalej. Dobra, jest gicio. Wszyscy się zastanawiają, dlaczego na przykład u mnie nie laguje. Laguje, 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 naprawdę. To nie jest tak fajnie. To jest Hof Bergmann. Tutaj będzie lagowało wam. Na początku może jeszcze nie, ale po pewnym czasie będzie. Jeżeli chodzi o grafikę, to mam no, dosyć wysoko zrobioną. Mam bardzo mocno teselację podkręconą i tak dalej. Tak więc y, będziemy po pewnym czasie już zjeżdżali z grafiką, e, bo na, <laughs> bo na razie to jeszcze jakby komputer ogarnia. Dobra, ja sobie tutaj ustawię. O, najpierw zobaczymy, jak wygląda. Tutaj już się przygotowałem, bo tutaj zawsze wiecie, jak przykrywacie coś, to zawsze zostanie coś, no albo ta sieczka, um, plewy generalnie, jeżeli to jest kiszonka, a tutaj zostało mi trochę biomasy. Yy, i no ale to już tam yy, jest tutaj ładowacz? Jest. Jest kramerkiem sobie to usunąłem, żeby to było ładnie. Dobra, odkrywamy. No. O kurczę, pierwszy raz to widzę. Ale w... ona się zmieniła, co nie? Ta tekstura. W porównaniu... Albo już nie pamiętam. Ale... Uuu, taki torf. Bar... Bardziej. Mi się wydaje, że jest inna tekstura niż była w siedemnastce, co nie? No ale zresztą, no co tu się dziwić, jest po prostu inna tekstura. No i dobrze, testujemy sobie, zaraz zobaczymy, jak to będzie. Ja to będę, tak jak mówię, za pomocą pasów to mi o wiele łatwiej wyjdzie. Dobra, jeszcze sobie courseplaye powyłączam dla pasów, bo one mi są w ogóle niepotrzebne. Chociaż nie, no można by <laughs> pasy też zaprogramować teoretycznie, tylko nie wiem, jakby to działało. Dobra. Lecimy sobie tutaj. Ustawimy go. I włączymy ten pas. Czy jeszcze trzeba będzie podnieść chyba go, nie? No to wypadałoby podnieść. Dobra, leć jeszcze tak. Yy, na razie nie będziemy go... Nie, tu jest ten rozrzutnik niski, to wystarczy tyle tylko, żeby nad kabinę wystawało. Dobra, B. No i zaczęło pracować. Teraz sobie podjedziemy ciągnikiem i zobaczymy, czy... Kurczę, bo szczerze mówiąc nie jestem do końca pewien, czy to będzie działało tutaj. No mam taką nadzieję, ale to nie wiem do końca, czy to będzie, bo nie przetestowałem. Owszem, yy, ja grałem tym rozrzutnikiem na innej mapie. Kurczę, rozrzutnikiem na innej mapie, ale tutaj się zamotałem. Na rozrzutnikiem na innej mapie i tam rozrzucałem yy, wapno i on działa, natomiast sypie. O, całe szczęście. Całe szczęście sypie. Jest tutaj wszystko yy, ładnie ogarnięte, jeżeli chodzi o tą dodatkową uprawę, bo niektóre mapy mają na przykład dodatkowe uprawy, ale nie mają partition, particle system ogarniętego, czyli na przykład nie mają animowanych takich rzeczy jak tutaj. O proszę, zobaczcie, jak to ładnie wygląda. E, No i to tak słabo wygląda, jak na przykład ładujecie jakąś marchewkę na jakiejś mapie i ta marchewka, no już jest dobrze, jak jest w łyżce, to już jest w ogóle wypas. Ale jak wysypujemy, to nie widzimy. O, tysiąc pięćset euro dostałem za sprzedaż słomy. Ja nie będę sprzedawał całej słomy. Nie. No i powiem wam, kurczę, fajnie wygląda. Chociaż ja bym był za tym, żeby on miał taką, wiecie, ten jest zbyt taki... E, kurczę, on poza ten zaraz wyjdzie. Poza rozrzutnik. On jest za bardzo taki... Zbyt ładny jest, nie? Fajnie by było, jakby tutaj widać były jakieś tam kawałki słomy, czy coś takiego. To na pewno by było fajne. Dobra, wyłączę sobie jeszcze ten, tą taśmę, żeby ona mi tutaj nie pracowała non-stop. Dobra. No to szybciutko. Wtedy można na takiej taśmie ustawić sobie courseplaya. To też jest ważna rzecz. No i ta taśma jest fajna. Ona jest w dodatku tutaj w modpacku, tak więc no nie musicie pobierać. Lecimy sobie. Dobra, wejdziemy sobie do kabiny, bo tutaj trzeba... Dobra, jedziemy, kurczę, bo nie będę czekał na niego. Tu jest dużo do roboty. Nie wiem jeszcze, co na tej piątce będę siał. Wiecie, po tej aktualizacji, małej aktualizacji do tej mapy, będą zmienione na pewno ceny. Tak więc inne, różne uprawy będą... No, niektóre będą bardziej opłacalne, niektóre mniej opłacalne. W tym momencie najbardziej opłacalnymi są ziemniaki. To bez zdecydowany, zdecydowana przewaga ziemniaków w stosunku do innych upraw. Raz, że ziemniaki możemy zbyt, znaczy nie, no może nie zbyt, ale po wysokiej cenie sprzedać u snu w sklepie, czyli w farm shopie, a z drugiej strony ziemniaki są podstawą produkcji paszy dla świń, która tutaj o, naprawdę jest na niesamowicie wysokim poziomie, te ceny dla paszy dla świń. E, dobra, roz, rozrzucimy, rozłożymy sobie rozrzutnik, dobra. Tak więc zobaczymy po tej aktualizacji. Na pewno ziemniaki i pasza dla świń będzie tańsza. Dobra, teraz ważna rzecz, zobaczymy jak to będzie wyglądało, jaka jest tekstura. Yy, kurczę. Nie będzie to chyba dobrze. Pojedziemy na ściernisko zobaczyć, co nie? Dobra, wyłączymy sobie. Ale widać, że to nie jest tekstura jakiegoś oborniku, obornika, tak? To widać, że yy, no tak, no nie jest to jakoś tak wybitnie. Nie, no czego? Dlaczego się... Jest okej, jest okej. Po prostu nie może być takiej różnicy tutaj na polu, bo tu już wspominam, że ta tekstura jest taka zbyt ładna, taka, wiesz, jakiś miał bardziej mi przypomina niż... Chociaż nie no, torf tak wygląda, nie? Torf czy, czy ten, czy kompost tak wygląda, ale fajnie by było, gdyby to było jakieś widać źdźbła, coś takiego, że do końca to jeszcze nie rozłożone, ale po prostu to jest bardzo dobrze rozłożone i cieszy bardzo, że jest tutaj też tekstura, bo tego się obawiałem, że to może być obornik, wiecie, nawożenie, ale to kurczę, nie no, to po prostu... Jak, jak zobaczyłem, że jest particle system już na ten, na na, na ten, na ładowanie, to już wiedziałem, że, znaczy wiedziałem, no było bardzo duże prawdopodobieństwo, że będzie wszystko ok, że tutaj na polu też będzie w porządku. Tutaj teraz może tak dobrze nie widać, tak więc polecimy sobie na ściernisko i tam akurat całe szczęście mamy i też będziemy tam nawozić tym obornikiem, obornik, znaczy tym kompostem. Obornik jest zbyt drogi, ponieważ ja planuję sobie kupić, wyobraźcie, B G A. One teraz w tym momencie jest bardzo tanie, tak więc wykorzystując fakt, że wiem jak będzie drogi, jakie drogie będzie B G A w przyszłości na tej mapie, to pozwolę sobie już kupić. Teraz on kosztuje te B G A siedemdziesiąt chyba cztery tysiące, a po aktualizacji będzie kosztowało o trzysta tysięcy więcej, tak więc <laughs> tak to sobie zrobimy. Dobra, zobaczymy, bo tutaj tak jak widzicie, rozumicie, ale kurczę fajnie wygląda jak rozrzuca się, nie? Zobaczcie. To jest kurczę to, że ktoś potrafi zrobić dobrze mapę, nie zrobi ją tak, znaczy w niektórych elementach tam nie, nie jest zbyt fajnie. Dobra, tak to wygląda. Tutaj chyba na ściernisku to lepiej jeszcze wygląda. Yy, nie jest, no jest okej. Jest okej. Widać od razu, że jest nawiezione. Widać, że to jest czarne, czyli to nie jest obornik, nie, to jest, nie jest jakaś gnojowica. Czyli świetnie, no. No elegancko. Bardzo mi się to podoba, cieszę się bardzo, że to jest od samego początku ogarnięte i tutaj może być tylko jeszcze lepiej, bo jest dobrze jak na razie, ale może być jeszcze lepiej. No to wiadomo, nie? Ale to świetnie, że jest ogarnięte. Z powrotem wracamy na pole, bo tutaj trzeba robić, co trzeba robić. Tak więc nie wiem, co będę siał. Najprawdopodobniej po standardzie polecimy. O kurczę, tu mi zaczyna lagować. Dobra, muszę te wariaty uspokoić, bo będzie mi lagowało, jak ich nie uspokoję. Oni się tam, kurczę, pewnie trochę wpad-, wpadwują na siebie. O, i przez to mi laguje. Dobra, te auta niech przyjedą. Tak więc y, nie piszcie mi w komentarzach, że nie laguje mi. Laguje mi to jest też y, raz, że to jest Hof Bergmann. O, zobaczcie, jakie mam lagi. Ale teraz jest y, sytuacja z y, courseplayem tam. Są dziwne sytuacje i courseplay mi zaczyna mo- mocno lagować, tak więc o, już chyba wy-, wyjaśniła się sytuacja, chociaż nie. <laughs> Dalej tam jest jazda. Aż się boję tam pójść. Dobra, ja sobie tutaj puszczę pracownika i ogarnę tamtych ludzi, którzy mi się tam zbuntowali, bo nie chcę, żeby mi tutaj lagowało po prostu. Wyjaśniłem chłopaków, no i przestało mi lagować. Ale tutaj powiem wam, no ten rozrzutnik nie jest duży, bo to szesnaście tysięcy. On już skończył rozrzucanie, tak więc yy, szesnaście, nie wiem, czy mi wystarczy, kurczę. Nie wiem, czy ja w połowie będę tutaj... <laughs> Może być taka sytuacja, tak więc yy, chyba zaraz te sprzątanie, sprzątanie, sprzedawanie słomy to ja sobie wyłączę.
Bo tutaj dużo będzie szło. Dużo będzie szło tego kompostu na nawożenie. Zobaczymy. Ja mam dziewięćdziesiąt tysięcy litrów kompostu. No może mi się uda te dziewięćdziesiąt na tych dwóch hektarach. No bo w sumie tak około czterdzieści ton na hektar, no to tak wyjdzie, co nie? Czyli jest dobrze. No jak widzicie, z tym lagowaniem u mnie to jest y, lagowanie, no tak jak mówiłem, raz, że to jest y, Hof Bergmann i to będzie wam lagowało. Raz, że grafika jest dosyć mocno ustawiona, dosyć, no tam trochę też wymagań, no i courseplay. No jeszcze jak są teraz chyba trzy maszyny na courseplayu, mm, no to może, to może i ja się nie, ja, to jest moja świadom-, mój, mój świadomy wybór, nie? Że ten, że będzie mi lagowało. Dobra. Ty. To wysypał mi chyba z taśmy tylko, tak? Czy on się już odpalił, tak? No nie, bo to trzeba odpalić ten. A ja w ogóle nie zło-, nie zamknąłem tego rozrzutnika. A, bo tamtych cwaniaków wyjaśniałem. Dobra, to sobie znowu odpalimy. Chyba zostawimy, albo podjedziemy troszkę. Kurczę, nie wiem, czy to mi wystarczy. Oj, chyba może mi nie wystarczyć. To będzie wtedy kara, jak mi nie wystarczy. Ech, zobaczymy. On ma tutaj dobry trigger, więc ta taśma, no on zdrowo bierze tam. Prawie cały, znaczy nie może nie cały, ale dosyć dużą część tego silosu pokrywa, a więc <laughs> to jest dobra rzecz, bardzo dobra rzecz. Leci? No nie, bo rozrzutnik jest ten. Zaraz sobie przesuniemy tam jeszcze. Yy, jak to było lewym? Yy, tak? O, dobra, leci. Widzicie, to wszystko ładnie. No to właśnie o to chodzi, żeby to było dobrze zrobione, nie? Ładnie tutaj się sypie. A, miałem sprawdzić, bo już kurczę panika powoli jest. Ja nawozu za bardzo nie mam. siedemdziesiąt. Zaraz zobaczymy na mapie, ile już tutaj jest nawiezione. Kurczę, trochę panika jest. Ym, gdzie to nawożenie? Tutaj, tak? Nie, no, chyba wystarczy. No, tak wystarczy, poczekaj. dziewięć, jakieś sześć kursów będę miał. No to już tutaj jest jedna szósta. No jest, spokojnie. Spokojnie, to jest ogarnięte. Dobra, tutaj się nikt nie buntuje. Tu się jakoś nie biją. No dobra, tak więc od razu mi F P S-y poszły w górę. Jest elegancko. Aż do następnego wypadku, kiedy się tam rozwalą. Dobra, pełny rozrzutnik. Lecimy z następnym.
Yy, muszę sobie wrzucić, wiecie co? Muszę sobie tutaj sprawdzić, jak będzie ten Real Dirt działał. O! Jak się będzie brudził, czy, czy jest taka w ogóle sytuacja, że czy on się będzie brudził mm, tym kompostem, no bo to też fajnie by było wyglądane, nie? Wyglądało, że nie tam, że obornikiem, tylko kompostem. Dobra, jadziem, nie panikuj, Anton. Nie puszczaj go. Nie puszczaj, jedź, jedź, bo kurczę, dużo roboty mamy dzisiaj. jedenasta dwadzieścia dziewięć. No, kupię zaraz B G A, ale to musimy dojechać do, na pole. Sobie tam zobaczymy, jak to będzie, bo tutaj mi się wydaje, że wystarczy. Wystarczy. Czyli może być taka sytuacja, że jeżeli... E, no bo ile tutaj? Ja połowę, powiedzmy połowę... Nie, większą część, większą część jest jednak w silosie. Muszę sprawdzić, ile mam słomy w tym, w silosie i wtedy będę wiedział, ponieważ ja tą słomę zebrałem z tego pola, tak? Tak więc y, słoma z danego pola, jak zbierzecie i przerobicie ją na kompost, y, to później mm, tak pół na pół, połowę tej słomy to bym przeznaczył na kompost, żeby tutaj z powrotem nawieść, a połowę można albo sprzedać, albo zmagazynować na własne potrzeby. I chyba tak to będziemy robili. Nie wiem, czy... No na razie nie ma sensu sprzedawać tego kompostu, bo no, kompost jest bardzo tani. O, tam pojechał. Nie wiem, czy widzicie, faworyt będzie teraz się ciągnął za samochodami, <laughs> bo wolno jeżdżą samochody. Dobra, dobrze ci tak za karę. Ja nie muszę tego robić, no więc ty się, ty się wkurzaj. Dobra. Sobie rozrzutnik, rozrzutnik sobie rozłożymy i lecimy, tak? Lecimy dalej, tu sobie troszeczkę też pojeździmy, bo jest fajnie. Zastanawiam się, czy by G P S-u nie wrzucić sobie. A może nawet zrezygnować z crossplaya tutaj na tej mapie i jeździć G P S-em. Ja generalnie G P S-em nie, nie używam. Nie, nie, nie za bardzo go ogarniam. Zresztą tam są duże problemy. Ten Webster jeszcze go tak porządnie chyba nie ogarnął, tak mi się wydaje. I teraz tak, no, no jest tu kilka rzeczy, na które czekam. Nawet się my, tak myślałem, myśliłem, myślałem, aby w ogóle przestać tutaj nagrywać z Hof Bergmann i poczekać na Seasons. Czajcie bazę, nie? Bo kurczę, czekać na lepsze wersje tej mapy, żeby kurczę było fajnie, nie? Tak na maksa. I wtedy sobie można na hardkorze pojechać. No ale mam już taką serię w miarę hardkorową, jaką jest prowizorka, no więc tam też jest dużo do ogarniania, niski, wysoki poziom trudności, ceny są kosmicznie niskie, kasy nie ma w ogóle na nic.
Jeżdżę drewnianymi przyczepami samozbierającymi. Aha, tego wam nie miałem powiedzieć, bo ten odcinek będzie chyba przed prowizorką. No dobra. Tak więc na następnej prowizorce będę miał... No trzona nie jest drewniana. W sumie dlatego... Nie, w sumie jest okej. Dobra, wystarczy mi tutaj. Spokojnie mi wystarczy tego, yy, tego kompostu. Ja trochę tam panikowałem, bo puściłem to na pracowniku. Pracownik pewnie jak dojechał do końca, to nie wyłączył adaptera i dalej tam urządzał. Dalej nawoził. Chociaż ja wiem, może wy-, wyłączył i było wszystko ok. Zobaczymy. Wydaje mi się, że tutaj będzie ok też. Nie, spokojnie, wystarczy nam. Wystarczy nam. Ja tutaj teraz z zakładkami sobie jeżdżę, ale tutaj władowałem się na pole sąsiada. Dobra, jedziemy. I widać to z daleka, widać to z kabiny. I to jest ważne. Ważne jest, że, że takie rzeczy są zrobione. No jest, w tym momencie na tej mapie są błędy, ale one są związane ze skryptami. Tutaj tu jest dosyć dużo rzeczy takich skryptowych, nie? Generalnie to Iwko za to odpowiadać, za te skrypty, ale jego też nie można tutaj winić, bo tutaj jest <laughs> naprawdę poligon z tymi rzeczami, jest ciekawych, bardzo dużo ciekawych rozwiązań, e, których nie, nie znajdziecie na innych mapach, tak więc e, to jest właśnie tego typu sprawa, że tutaj no i nie było tych testów, no co tutaj dużo mówić. tysiąc czterysta, cena nie spada, tak więc cieszę się bardzo. No tak więc możemy jeszcze tutaj sprzedawać, podejrzewam, że połowa słomy z piątki, znaczy ze trójki, z pola numer trzy pójdzie właśnie na kompost. Yy, I ja tutaj sobie chyba przejadę ten poprzeczniak. Kurczę, mijaka strzeliłem. Dobra, jest strzelony. Nie, wystarczy mi, spokojnie. Była trochę panika w oczach na, po pierwszym przejeździe. A ja sobie tutaj troszeczkę tego mijaka tak zrobię, żeby nie wjeżdżać tak za bardzo. Bo tutaj mi się ruch zaraz yy, baranieje. Ruch uliczny. A, jeszcze ruch uliczny mi laguje. No, a to będę wyłączał. Jak będą mi już... Dla tych ludzi, którzy, którzy mają problemy tutaj z F P S-ami, to wiadomo, no, niektóre mody mus-, muszą sobie odpuścić, ruch uliczny wyłączyć. E, no, courseplaya też nie polecam w takiej sytuacji, no bo to, no, co by, co by nie mówić, no, courseplay nie jest na takim etapie, który, w którym, y, ten, deweloperzy myślą o, o jakichś tam bardziej optymalizacyjnych sprawach. Nie, cieszę się, że jeżeli coś tam działa i w miarę działa, to już jest, kurczę, powód do dumy. Do dumy, a tych rzeczy coraz więcej elegancko działa, no ale potrafi przyciąć. Ale ja się godzę na to, ponieważ dla mnie ten mod jest bardzo ważny. Jakoś tam ogarniam, tak więc yy, nie zgicie. Dopóki mi tu już naprawdę tak nie laguje mocno, to nie będę rezygnował. Kurczę.
Dobra, jadziem. Trochę mam stracha tutaj z tymi. Ja generalnie wiecie co, na, na innych seriach nie używam tego ruchu ulicznego, tak więc ja mam trochę... Y, czekajcie, kierunkowskaz. O, kierunkowskaz też możecie, y, właśnie ten... Ja kurczę, dlaczego ja nie pobrałem tego modu na, na odbijanie, czyli na wyłączanie kierunkowskazów, skoro przecież e, Farmer Andy popełni taki modzik i jest, wisi normalnie, ja patrzę na niego i nigdy go nie pobrałem. Bierzemy go sobie tutaj, bo mnie to wkurza. Tutaj mam za dużo gałek do operowania, żeby jeszcze... Dobra. Podlecimy sobie tutaj. I tak jak mówiłem, kupuję jeszcze B G A. B G A, bo jestem wycwaniony. Nie, zobaczcie, to połowa. A, będzie dobrze. Będzie dobrze, tak więc sobie kupimy B G A. B G A, zresztą zobaczymy jak ceny. Jeszcze chciałem wam pokazać ceny na... Nie wiem, czy w poprzednim odcinku mówiłem o cenach na... Na... Na kompost. Zobaczcie, siedemdziesiąt siedem euro. Słomę teraz sprzedajemy po ile? Tu jest cena słomy, tak? sześćdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć. W ogóle ja sprzedaję teraz... Yy, kurczę. Ale tutaj do, na, na Horse Ranch nie mam kursów zrobionego, tam więc... Tak więc widzicie, czy jest... Yy, ja robię tylko i wyłącznie, ja robię tylko i wyłącznie na razie, będę robił tylko i wyłącznie na, na obornik, znaczy do, do nawożenia, bo ja zaraz wam pokażę, jak kupię, yy, bo teraz nie można sprzedawać obornika, ale jak kupię sobie B G A, co prawda B G A jest w tej, o kurczę, a, ole mi się fartnęło, że mi wyminął, bo tutaj też jest, nie pomyślałem, że tutaj ten, ten mały jeździ też, ale miałem farta. Ciekawe, jakby z pustą przyjechał, to by pewnie torfu załapał, nie? Yy, dobra, aha, bo ja miałem wrócić. Kupuję te B G A. Co prawda te B G A jest teraz zryte. Szczerze mówiąc, ono jest zryte, ja tam nie będę nic robił za bardzo. Yy, ale kosztuje siedemdziesiąt cztery tysiące. <laughs> Dobra, i zobaczcie, jak sobie teraz już kupiłem B G A, to zobaczcie jedną rzecz. Ile kosztuje obornik B G A? trzysta osiem, trzysta sześćdziesiąt. I teraz porównajcie to z ceną, yy, którego nawet obornika nie można sprzedać w tym B G A, ale to może się zmienić. Ale porównajcie sobie z tą ceną. Już wolę ten cały obornik przepuścić przez B G A, dostać jeszcze za to płynny kompost, yy, i nawozić tym kompostem, nie? Oczywiście jak będę miał szklarnię, no tam wtedy będę potrzebował obornik, ponieważ jak na razie nie można nawozić w szklarni kompostem, ale to nie znaczy, że w poprzednich następnych wersjach nie będzie można. A więc kompost będzie tutaj ważny, ale mam nadzieję, że nie będzie drogi, ponieważ będziemy go produkowali do nawożenia. Chociaż można by było coś takiego, o, Zrobić worki z kompostem, czajcie? I do snu. To by było dobry pomysł. To by był fe, fajny pomysł. Zresztą, kurczę, jak, jak sobie poczytam forum, albo wejdę sobie na, na kanał taki komunikacyjny, forumowy i generalnie, jakie tam są pomysły, jakie tam rzeczywiście padają ciekawe rzeczy i szczerze niektóre są traktowane tak, e, chyba zrobimy, da się ogarnąć, nie, da się ogarnąć, jeszcze mamy ponad rok, nie, aż wejdzie następny farming, pewnie da się to ogarnąć, nie, to naprawdę, tam już, już, już naprawdę niesamowite, ale takie rzeczy jakby na przykład pakowanie yy, worków, nie, nie taką maszynę jaką mieliśmy w siedemnastce, ale nie wiem, robienie na przykład workowania i sprzedawania tego kompostu w workach yy, w sklepie na farmie, to też by był dobry pomysł. To jest nasz, nasz produkt, my tutaj na farmie zrobiliśmy go i w sumie, w sumie taki pomysł to by był chyba dobry, co nie? Tak mi się wydaje. Dobra, ja będę kończył ten odcinek. Cieszę się bardzo, że tutaj działa, że ten kompost działa i działa już dobrze. Od samego początku tu jest particle system, um, ob, ob, obsługuje rozrzutniki, nie ma problemu z tym. E, e, widać te tekstury na polu, można spokojnie je rozróżnić, jadąc z kabiny od razu widzimy. Ja teraz tam zakładki robię, bo przedtem się trochę bałem, że mi zabraknie, ale teraz widać spokojnie, widzicie. Tutaj przez, no, całe szczęście jest czysty ciągnik, nie? To widać spokojnie, że jest tutaj, gdzie było rozrzucone, gdzie nie, to, to jest ważne, animacja jest rozrzucenia, ok, tak więc, no kurczę, same plusy praktycznie. Dzisiaj bardzo, kurczę, fajny ten, fajny odcinek dla mnie. Dobra, na razie.